We've been thinking together in these past many weeks and months about all that Jesus taught, based on the last verse of the Gospel of Matthew, go into all nations and teach them to do every single thing that I commanded, which I often call the most neglected part of the Great Commission.
Przez ostatnich kilka tygodni i miesięcy nawet zastanawialiśmy się wspólnie nad wszystkim, czego nauczał Jezus, opierając się na ostatnich wierszach z Ewangelii Mateusza, by iść do wszystkich narodów i uczyć ich, by czynili wszystko, czego Jezus nauczał. I często nazywam to zaniedbaną częścią wielkiego posłania, uczenie chrześcijan czynienia wszystkiego, czego Jezus nauczał.
Teach Christians every single thing that Jesus taught. This is the burden of our series of studies.
Na tym skupiamy się w naszych rozważaniach.
So we reached Matthew chapter fourteen and verse twenty-two now.
Dotarliśmy do Ewangelii Mateusza, czternastego rozdziału i wiersz dwudziesty drugi.
Immediately after feeding the multitude, it says he made his disciples to get into the boat and go ahead of him to the other side while he sent the multitudes away.
Po nakarmieniu pięciu tysięcy Jezus ponaglił swoich uczniów, by wsiedli do łodzi i popłynęli przed Nim na drugą stronę, a On rozpuścił tłumy.
And after he had sent the multitudes away, he went up to the mountain by himself to pray.
Kiedy Jezus już rozpuścił tłumy, poszedł sam na górę, aby się modlić.
This is something that Jesus often did.
Jezus czynił to dość często. Po tym, jak dokonał wielkiego cudu, uzdrowił chorych, nakarmił pięć tysięcy ludzi pięcioma bochenkami i dwoma rybami, oddalił się na osobność, aby być sam na sam z Ojcem.
After he had done some tremendous miracle, like healing many sick people or feeding five thousand with five loaves and two fish, he would go alone to get alone with the Father. Do you think Jesus was tempted to be proud?
Czy myślicie, że Jezus był kuszony, by się pysznić?
All you got to do is read Hebrews four fifteen, and you know, know the answer.
Wystarczy, że przeczytamy list do Hebrajczyków, czwarty rozdział i piętnasty wiersz i będziemy znali odpowiedź.
He was tempted in all things exactly as we are.
On był kuszony we wszystkim dokładnie tak jak my.
Supposing you had fed five thousand people with five loaves and two fish, would you be tempted to be proud?
Wyobraź sobie, że nakarmiłeś pięć tysięcy ludzi pięcioma bochenkami chleba i dwoma rybami.
If you had healed hundreds of sick people miraculously, would you be tempted to be proud?
Czy byłbyś kuszony do pysznienia się?
You know the answer.
Gdybyś uzdrowił setki ludzi w cudowny sposób, czy byłbyś kuszony do pychy?
We would be. Jesus was tempted, but he never became proud for a single moment.
Znasz odpowiedź.
But it was not automatic.
Wiesz, że byłbyś kuszony.
Holiness was not handed over to Jesus on a platter.
I Jezus był kuszony, ale ani przez chwilę nie uniósł się pychą.
What do we learn from Jesus' life? What does he teach us from his life?
Ale to nie działo się automatycznie. Jezus nie otrzymał świętości na talerzu.
That after God has used you, get alone with God and give him the glory.
Czego uczymy się z życia Jezusa? Czego On nas uczy przez swoje życie? Tego, że kiedy Bóg cię użyje, udaj się na osobność i oddaj Bogu chwałę. I uznaj, że to dokonało się dzięki Jego mocy.
And acknowledge that it was through his power that it was done.
Pamiętajmy, że Jezus żył na ziemi jako człowiek, dlatego mógł powiedzieć do nas: naśladujcie mnie.
Remember, Christ lived on earth as a man. That's why he could say to us, follow me. If he lived on earth as God, he would never need to pray.
Gdyby żył na ziemi jako Bóg, nigdy nie musiałby się modlić, nigdy nie byłby kuszony, ponieważ Bóg nie może być kuszony i nigdy nie mógłby do nas powiedzieć: naśladujcie mnie.
He would never be tempted, because God is never tempted. And he could never say to us, follow me. An angel flying with wings across the river could never ask us to follow him.
Anioł, który przeleciałby na skrzydłach nad rzeką, nie mógłby powiedzieć do nas: naśladujcie mnie.
If Christ had come to earth as God, he could never say the words, follow me.
I gdyby Jezus żył na ziemi jako Bóg, nigdy nie mógłby powiedzieć do nas: naśladujcie mnie.
He could boldly say to him, Lord, we cannot follow you. Don't tease us. You had powers that we don't have.
Wtedy odważnie moglibyśmy powiedzieć: Panie, nie jesteśmy w stanie Ciebie naśladować.
He could say to all His disciples and to us today, follow me.
Nie żartuj sobie z nas.
In his life, we don't have the same ministry he has.
Ty posiadasz moc, której my nie posiadamy.
For that matter, you and I don't have the same ministry.
Jezus mógł powiedzieć do swoich uczniów i do nas dzisiaj: naśladujcie mnie.
Even on earth, as human beings, we all don't have the same ministry. You can't do what I do.
Nie mamy tej samej służby, którą On wykonywał, będąc na ziemi.
I can't do what you do. We have different functions in the body.
Nawet będąc ludźmi, każdy z nas ma inną służbę.
The hand cannot do what the liver does, and the legs can't do what the kidneys do.
Ja nie mogę robić tego, co ty robisz, a ty nie możesz robić tego, co ja robię.
We have different functions in the body, in the body of Christ also. We all have different functions.
Mamy inne funkcje w ciele.
But when it comes to ministry, we can't do what Christ did.
Ręka nie może robić tego, co robi wątroba, a nogi nie mogą robić tego, co robią nerki.
And you can't do what, for that matter, what I'm doing. And I can't do, for that matter, what you're doing. Ministry is different.
W ciele różne członki wykonują różną pracę.
But I can follow your example if you're following Christ.
I tak samo w ciele Chrystusa mamy różne funkcje. Gdy więc chodzi o służbę, my nie możemy robić tego, co robił Chrystus. Tak samo jak nie możesz robić tego, co ja robię, ani ja nie mogę robić tego, co ty robisz.
And you can follow my example if I'm following Christ. And in Christ's life, the way he lived, by the principles by which he lived, there I can follow him.
W kwestiach służby różnimy się, natomiast mogę cię naśladować, jeśli ty naśladujesz Chrystusa.
We read in Luke chapter five and verse fifteen, the news about Jesus was spreading further, and great multitudes were gathering to hear him and be healed of their sicknesses, and thousands were being healed, literally healed, not this fake type of healing that you see in healing campaigns today, where some guy's invisible backache is healed or uh, little hearing problems improved ten percent.
I ty możesz podążać za moim przykładem, jeśli ja naśladuję Chrystusa. I ja mogę naśladować życie Chrystusa, zasady, na których opierało się Jego życie. Czytamy w Ewangelii Łukasza w piątym rozdziale i piętnastym wierszu: o Jezusie zaczęły rozchodzić się wieści, także wielkie tłumy schodziły się, by Go słuchać i doznać uzdrowienia ze swoich słabości.
Not these type of fake healings,
Tysiące ludzi było uzdrawianych. I to były rzeczywiste uzdrowienia, a nie pozorne uzdrowienia, jakich dzisiaj widzimy mnóstwo podczas tak zwanych kampanii uzdrawiających, gdzie ludzie składają świadectwo, że przestały ich boleć plecy, czy że słuch im się poprawił o dziesięć procent. Nie mówimy o tego typu uzdrowieniach, ani o psychosomatycznych uzdrowieniach, gdzie nastawienie przynosi jakąś poprawę zdrowia.
but or psychosomatic healings where change mental attitude brings healing. These were absolutely supernatural healings. People born blind, lame, blind, born lame were being raised up and healed completely.
Jezus dokonywał nadprzyrodzonych uzdrowień. Ślepi odzyskiwali wzrok. Ludzie, którzy urodzili się sparaliżowani, całkowicie odzyskiwali zdrowie.
Hundreds and thousands. Immediate. It was not a gradual sort of thing that took place over a period of months.
Setki, tysiące ludzi w jednej chwili było uzdrowionych.
Immediate, instantaneous, miraculous healing of hundreds and thousands.
To nie było stopniowe uzdrowienie na przestrzeni tygodni czy miesięcy, ale natychmiastowe, cudowne uzdrowienie i to w setkach, tysiącach przypadków.
Was Jesus tempted to be proud? Sure. But he never became proud. Not for an atom, not for a fraction of a second did he have an atom of pride in him.
Czy Jezus był kuszony, by być pysznym?
He, because, his people, uh, Luke five sixteen says, he would often slip away into the wilderness to pray.
Oczywiście, ale On nigdy nie wpadł w pychę, nawet na ułamek sekundy.
That's what I learned from Jesus' life. That's what he teaches me, that when we are used by God in some wonderful way, I need to slip away into the wilderness of prayer.
Nie miał w sobie ani cząsteczki pychy. Jak czytamy w Łukasza pięć szesnaście, On oddalał się na pustkowia i tam się modlił.
I like that word, slip away.
Tego uczę się z życia Jezusa.
Slip away means, you know, while an, a number of people are talking together, say ten or twelve people talking together and, uh, you know, involved in The conversation, all of a sudden they look around and say, hey, where's Jesus?
On tego mnie uczy, że gdy zostaniemy użyci przez Boga w jakiś cudowny sposób, Musimy oddalić się na pustkowie i modlić się. I podoba mi się to słowo oddalić się. Wyobrażam sobie to w ten sposób, że kilkanaście osób rozmawia ze sobą i nagle zdają sobie sprawę, że nie ma między nimi Jezusa i mówią, gdzie On się podział.
He left us. When did he leave us? We didn't, don't even know when he left us. That's the meaning of slip away. It's not getting up and saying, hey, fellas, I'm going for a time of prayer, excuse me.
Nawet nie zauważyliśmy, kiedy On zniknął.
It wasn't like that.
On niespostrzeżenie oddalił się. To nie było tak, że On wstał i powiedział, cóż bracia, idę teraz pomodlić się. Nie, to tak nie wyglądało. On nie dawał żadnego ogłoszenia. Kiedy ludzie ze sobą rozmawiali, Jezus niepostrzeżenie oddalił się i oni nawet nie wiedzieli, kiedy to się stało.
No, he was, there was no announcement. Just quietly, while the conversation was going on, he would slip away quietly in such a way they wouldn't even know that he's gone.
I my tak powinniśmy postępować.
That's the way to go, get alone with God and pray.
Niepostrzeżenie oddalić się, by modlić się.
Not to make big announcements and to speak later on about it during my time of prayer, God spoke to me and all this pompous stuff, or while I was fasting for three weeks, the Lord said this to me.
Sam na sam z Bogiem. Nie rozgłaszać tego wszem i wobec i opowiadać, jak to Bóg przemówił do nas, gdy spędzaliśmy czas w modlitwie, albo gdy pościliśmy przez trzy tygodnie, wtedy Pan przemówił do nas.
All this type of garbage, complete disobedience to what Jesus says in Matthew chapter six, that when you fast, don't tell anybody about it.
To są pompatyczne śmieci, które zupełnie kłócą się z tym, czego Jezus nauczał nas w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, że gdy pościmy, to nie mamy o tym nikomu mówić.
When you pray, don't let anyone know that you're praying. I have seen that Christians who fast and pray are the ones who disobey that command the most.
Gdy się modlimy, inni nie mają o tym wiedzieć, że to robimy. I niestety wielu chrześcijan, którzy modlą się i poszczą, są nieposłuszni tym przykazaniom. Mają ogromne pragnienie, by powiedzieć innym, jak długo poszczą.
They have a tremendous lust to inform others how long they fasted.
Mają ogromne pragnienie, by poinformować wszystkich wokół, jak długo się modlą.
That they fasted. They have a tremendous lust to inform others how long they prayed. How do you know these men of God pray for two hours every day like you hear stories?
Skąd wiemy o tych wielkich mężach modlitwy, którzy modlili się przez dwie godziny?
They must have told someone. I mean, if their family members may know it.
Musieli o tym komuś powiedzieć. Jeśli członkowie rodziny o tym wiedzieli i oni o tym powiedzieli, no to wtedy wszystko w porządku.
If it's spoken by others, it's okay. But if they themselves inform others, they are violating, disobeying Matthew chapter six, where he said, when you pray, don't let anybody know about it.
Ale jeśli to oni sami rozpowiadają o tym, jak długo się modlą, to są nieposłuszni przykazaniom Jezusa zapisanym w Ewangelii Mateusza, szóstym rozdziale, gdzie Jezus mówi: gdy się modlisz, niechaj nikt o tym nie wie.
When you fast, don't let anyone know about it. When you give money, don't let anyone know about it. Much disobeyed command by Christians. So Jesus would slip away and pray, and that's what we see here after feeding the five thousand in Matthew fourteen and verse twenty-three.
Kiedy się modlisz, niech nikt o tym nie wie. Gdy dajesz jałmużnę, niech nikt o tym nie wie.
He went up to the mountain to pray.
To przykazania lekceważone przez wielu chrześcijan.
And when it was evening, he was there alone.
Jezus niepostrzeżenie oddalał się, aby się modlić.
That's why in his entire life, he never sinned.
I to widzimy miało miejsce w Ewangelii Mateusza, czternastym rozdziale i dwudziestym trzecim wierszu, po nakarmieniu pięciu tysięcy.
Not even for a moment. There was not a, or even for a fraction of a second was there pride in him. He was tempted.
Jezus wstąpił samotnie na górę, aby się modlić, a z nastaniem wieczoru był tam sam.
Thoughts of pride would be flashed into his mind by the devil, I'm sure. He overcame it because he'd get alone with his Father.
Dlatego przez całe życie Jezus nie zgrzeszył, ani przez ułamek sekundy pycha nie wstąpiła w jego serce.
Now, if he was not like us, he had come here as God, then he would not need to get alone like that in prayer.
Oczywiście był kuszony.
Prayer is the expression of weak helplessness.
Jestem przekonany, że te myśli pełne pychy były podsuwane mu przez szatana, ale Jezus je przezwyciężał, ponieważ spędzał czas ze swoim Ojcem.
It's only a weak person will pray. It's because we think we are so strong that we don't pray so much. It's because we think we are so capable that we don't depend upon God for our service.
Gdyby Jezus nie był do nas podobny, gdyby żył na ziemi jako Bóg, to nie potrzebowałby się modlić.
And that's why our results are so shallow. And that's why he so frequently falls into pride and many other sins.
Modlitwa jest wyrazem słabości i bezsilności.
But Jesus recognized his limitation as a human being.
Tylko słabi ludzie się modlą. Kiedy myślimy, że jesteśmy mocni, wtedy tak bardzo się nie modlimy.
He told his disciples, watch and pray, he said in Gethsemane, otherwise you will fall in the time of temptation.
Kiedy myślimy, że jesteśmy wielce uzdolnieni, to już tak bardzo nie musimy polegać na Bogu.
You will definitely fall.
I dlatego w naszej służbie mamy tak płytkie rezultaty.
But Peter and James and John were self-confident, like a lot of Christians today in the Garden of Gethsemane, and they said, oh, we're okay.
I wtedy z łatwością popadamy w pychę czy inne grzechy.
We're pretty, we are not gonna fall. And they went to sleep. But Jesus prayed.
Jezus natomiast uznawał swoje ograniczenia, będąc człowiekiem. I dlatego w ogrodzie Getsemane mówi do swoich uczniów: czuwajcie i módlcie się, bo ciało jest słabe i upadniecie w chwili pokusy. Ale Piotr, Jakub i Jan byli pewni siebie, tak jak dzisiaj wielu chrześcijan jest pewnych siebie. I byli przekonani, że nic im nie grozi. O nie, my nie upadniemy. I zasnęli, a Jezus się modlił. On powiedział: jestem słaby, jestem człowiekiem, muszę się modlić.
Because he said, I, I'm a man, I'm weak, I need to pray. The disciples did not recognize their weakness and they slept.
A uczniowie nie rozpoznali swojej słabości i zasnęli.
What happened in the moment of temptation?
I co wydarzyło się w chwili doświadczenia, pokusy?
Peter took out his sword and chopped off somebody's ear. He fell in the moment of temptation.
Piotr wyjął miecz i odciął komuś ucho.
But Jesus did not, because he had prayed. He healed the man's ear.
Upadł w chwili pokuszenia, a Jezus nie upadł, ponieważ się modlił.
This is the difference. And I want to tell you in Jesus' name, the reason why you fall and fall and fall and fall in temptation is because you have not listened to the words of Jesus saying, watch, be alert and pray.
On uzdrowił ucho tego człowieka. To wielka różnica. I mówię wam w imieniu Jezusa, powodem tego, że upadasz i upadasz i upadasz, jest to, że nie słuchasz słów Jezusa, który mówi ci: czuwaj i módl się, bo jeśli nie, to upadniesz w pokuszeniu.
Otherwise you will fall into temptation. Recognize your weakness, recognize your helplessness, lean upon God, and especially after God has used you in some wonderful way. And so after he fed the five thousand, he got alone into the mountain to pray.
Uznaj swoją słabość, uznaj swoją bezsilność, oprzyj się na Bogu, a szczególnie w sytuacji, gdy Bóg posłużył się tobą w jakiś cudowny sposób.
This is what Jesus has taught us by his life. All that Jesus taught, here is what Jesus teaches me by his life, and I need to practice it.
Po nakarmieniu tysięcy Jezus udał się na górę, aby tam samotnie się modlić.
And now we read that, it was, remember, it was Jesus who, uh, urged his disciples.
Tego Jezus nas uczy przez swoje życie.
It says in verse twenty-two, it's a very interesting word.
To jest wszystko, czego Jezus uczy mnie przez swoje życie.
In the margin, it says literally the Hebrew, the Greek word means compelled.
I ja muszę to wprowadzać w moje życie. I widzimy w wierszu dwudziestym drugim, że Jezus posłał swoich uczniów, a dosłownie rzecz biorąc, w języku greckim tu mamy takie silne słowo ponaglił.
He compelled his disciples, Matthew fourteen twenty-two, to get into the boat and go to the other side. Think of it. That means they didn't want to go.
Mateusza czternaście, dwadzieścia dwa.
He said, no, Lord, we stay here.
On ponaglił swoich uczniów, aby wsiedli do łodzi i popłynęli na drugą stronę.
No, he says, you must go. You must get into the boat and go. They said, no, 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 Lord, we stay here. No, you have to go.
Pomyślmy o tym.
He compelled them.
Wygląda na to, że oni niechętnie to robili.
And so finally, reluctantly, they got into the boat and went out.
Oni powiedzieli: nie, panie, my tutaj zostaniemy. A on mówi: nie, musicie wsiąść do łodzi i przepłynąć na drugą stronę. Nie, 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 panie, my zostaniemy. Nie, musicie przepłynąć. On przynaglał ich, więc oni w końcu z ociąganiem się wsiedli do łodzi i zaczęli płynąć. I były ku temu dwie przyczyny.
Now there were two reasons for it. One, Jesus wanted to be alone.
Po pierwsze, Jezus chciał być sam.
There are times when we need to send everybody away.
Tak czasami bywa, że musimy wszystkich odesłać.
Even when they don't want to go, you got to compel them To go and say, listen, I got to get alone now.
A jeśli nie chcą, to musimy ich przynaglić i powiedzieć: słuchajcie, potrzebuję trochę spokoju.
So um, he didn't tell them why he was sending away, but there were two reasons.
On nie powiedział im, dlaczego ich odsyła, ale były dwa powody.
One, he wanted to get alone for prayer. And the second was he wanted to teach them something in the lake.
Po pierwsze, chciał być sam, aby się modlić, a po drugie, chciał ich czegoś nauczyć, gdy byli na jeziorze.
When they, the boat was already many, some quite a distance from the land, stadia, many hundreds of feet from the land, it was battered by the waves, for the wind was.
Kiedy łódź znajdowała się już dość daleko od brzegu, czytamy, że to było wiele stadiów, co oznacza, że to było setki metrów od brzegu, łódź była nękana przez fale, ponieważ wiatr był przeciwny.
Now listen to this.
I czego tutaj możemy nauczyć się w odniesieniu do tego, jak Jezus nas traktuje?
What do we learn from this, of Jesus' dealings with us? If they had disobeyed God, if they had disobeyed the Lord and not got into the boat and gone into the lake, they wouldn't have faced the storm.
Gdyby nie byli posłuszni Panu i nie wsiedli do tej łodzi i nie znaleźli się na jeziorze, uniknęliby tego sztormu. Nie byliby zalewani przez fale.
They wouldn't have been battered by the waves.
Gdy byli posłuszni Panu, przyszły na nich problemy.
It's when they obeyed the Lord that they faced the problems.
Nie widzicie tego? On ponaglił ich, aby wsiedli do łodzi.
Don't you see that? He compelled them to go.
A gdy oni to uczynili, musieli stawić czoła przeciwnemu wichrowi.
Finally, they went and they faced bat, the waves battering their boat, the storm.
Fale zalewały ich łódź.
And verse twenty-four, the wind was contrary.
Znaleźli się w samym centrum burzy.
Look at that.
Popatrzcie na to. Kiedy w naszym życiu pojawiają się sztormy życiowe, przeciwne wiatry i wielkie fale, to gdy jesteśmy posłuszni Panu.
When do we face storms in life, contrary winds and trials?
Jeśli nie jesteś posłuszny Panu, prawdopodobnie unikniesz wielu problemów.
It's when we obey the Lord. If you disobey the Lord, you probably won't face many problems.
Tego uczymy się z tego fragmentu. Kiedy jesteśmy posłuszni, przychodzi sztorm.
That's what we learn from this passage. When we obey, we face storms.
Wiatr wieje nam w oczy, chwieje naszym życiem, naszym domem.
The winds battering our life and our home.
Nieposłuszni ludzie często mają wygodne życie, przynajmniej na jakiś czas.
Disobedient people usually have a comfortable life, at least temporarily. In the long run, they reap what they sow and find judgment and sorrows and problems.
Ostatecznie będą zbierać to, co zasiali. Zostaną surowo osądzeni i będzie wiele smutku.
But I'm talking about earthly problems are faced more by wholehearted disciples than by half-hearted ones.
Ale mówię o tym, że problemy przychodzą do życia uczniów oddanych Bogu całym sercem.
Half-hearted ones tell lies, compromise, do wrong things, and have a pretty easy way through life.
Natomiast połowicznie oddani uczniowie idą na kompromis, kłamią, robią różne złe rzeczy i wydaje się, że ich życie tak lekko się dobrze układa.
It's the wholehearted, radical ones who face storms, battering waves, many, many trials in their life. But they are the fortunate ones because they are the ones who experience the Lord stilling the storm
Natomiast ci radykalni uczniowie znajdują się w wichrze, zalewają ich fale i przechodzą przez wiele, wiele bolesnych doświadczeń w swoim życiu.
and quieting the waves. They, they are the ones who experience that.
Ale to oni są błogosławieni, ponieważ oni doświadczą obecności swojego Pana, który ucisza sztorm, który ucisza fale.
The Lord stilling everything and solving the problem. Now let me ask you, would you rather go through life without problems?
Oni tego doświadczają.
A lot of Christians would like.
Pan uspokaja wszystko i rozwiązuje problemy.
Or would you like to face problems and see Almighty God delivering you from one after the other?
I pozwólcie, że was o coś zapytam. Czy wolelibyście raczej przechodzić przez życie bez problemów, tak jak wielu chrześcijan by chciało?
You have a remarkable testimony to give to others. Don't ever pray, Lord, don't give us any problems.
Czy wolelibyście doświadczać wielu problemów i oglądać, jak Wszechmogący Bóg wyzwala was z jednego po drugim i możecie złożyć niesamowite świadectwo przed innymi?
Think of a Sunday school children were being taught stories like this. Jesus went to a marriage in Cana, and fortunately they had ordered enough food and wine for everybody. They never ran short.
Dlatego nigdy nie módlcie się: Panie, nie dawaj nam żadnych problemów.
Children say, that's a boring story. I don't want to hear that.
Pomyślcie o małych dzieciach, które w szkółce uczone są takich historii.
But when they say, hey, the wine Ran out and Jesus turned the water into wine.
Jezus poszedł na wesele w Kanie Galilejskiej i na szczęście zamówili tyle wina, że nikomu nie brakowało.
Wow, look at that. Or story like this. There were five thousand men and many women and children who were sitting listening to Jesus.
Dzieci powiedzą, co za nudna historia, nie chcę tego słuchać.
And then they were all hungry, but fortunately everybody had brought their lunch packets.
Ale gdy dowiedzą się, że zabrakło wina i że Jezus zamienił wodę w wino, mówią, wow, popatrzcie na to.
So they opened it and started eating.
Albo inna historia. Było pięć tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Siedzieli, słuchali Jezusa i zgłodnieli, ale na szczęście każdy z nich miał ze sobą coś do jedzenia, więc zaczęli jeść.
That's boring. But that Jesus took five loaves and two fish from one little boy and fed the five thousand.
Co za nuda!
That's an interesting story.
Ale gdy Jezus bierze pięć chlebków i dwie ryby i karmi pięć tysięcy ludzi, to jest ciekawa historia.
So it's when we face shortage, trials, difficulties, limitation, that's the time we can experience the mighty power of God.
Gdy więc zmagamy się z brakami, przechodzimy przez problemy i doświadczenia, zmagamy się z ograniczeniami, wtedy możemy doświadczyć mocy wszechmogącego Boga.
That's what Jesus teaches me through these experiences in the Gospels that are written down for our instruction.
Tego Jezus mnie uczy, gdy czytam o Jego doświadczeniach zapisanych w Ewangeliach. Dokładnie to ma miejsce tutaj.
Same way here.
Wiał przeciwny wiatr, a o czwartej straży nocnej Jezus przyszedł do nich, idąc po morzu, wiersz dwudziesty piąty.
The wind was contrary, and in the fourth watch of the night, verse twenty-five, Jesus came walking on the sea.
Każdy cud jest też swego rodzaju przypowieścią.
Every miracle is a parable also.
W trzynastym rozdziale mieliśmy całą listę przypowieści, ale również ten cud jest swego rodzaju przypowieścią, ponieważ żaden człowiek nie może chodzić po morzu.
We saw a list of parables in Matthew thirteen. Here is a parable. This miracle is a parable. Because no human being can walk on the sea. That's impossible.
To jest niemożliwe.
The law of gravity pulls everybody down.
Siła ciężkości ciągnie w dół i człowiek tonie.
They can, they'll drown in the sea. I mean, look at the millions of people who have drowned in the sea.
Miliony ludzi utonęło w morzu, ponieważ siła ciężkości ciągnie w dół.
Because gravity pulls them down. It's not like land. Nobody drowns on land.
Na lądzie nikt nie tonie w ziemi, natomiast miliony utopiło się w morzu pod wpływem siły ciężkości.
But in the sea, millions of people have died through the years, pulled down by gravity. And when Jesus walked on the water, he was saying, I can overcome the law of gravity.
A gdy Jezus chodził po morzu, mówił: jestem w stanie przezwyciężyć siłę ciężkości.
The law of gravity is still operating. It's not canceled out in that area.
Siła ciężkości nadal działa, nie została usunięta w tym regionie, ale Jezus był w stanie przezwyciężyć ją przez moc Boga.
But Jesus could overcome that by the power of God. And the picture there is, the parable there is, the law of gravity is like the law of sin.
I mamy tutaj pewien obraz, w którym siła ciężkości obrazuje moc grzechu, która ciągnie nas w dół.
It pulls us down all the time. Paul speaks about a law of sin and spiritual death in Romans seven. The law of sin and spiritual death that's operating in every part of the world.
Apostoł Paweł mówi o prawie grzechu i śmierci w liście do Rzymian w siódmym rozdziale.
And it's always pulling us down like the law of gravity. Every single moment, twenty-four hours a day, seven days a week.
Prawo grzechu i duchowej śmierci, które działa we wszystkich częściach świata i ciągnie nas wszystkich w dół, tak jak siła ciężkości w każdej jednej chwili, siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
The law of gravity operates upon us. The law of sin and death operates upon us, upon every human being, Christians included, all the time. But when Jesus was walking on the water, he was saying, I can overcome that by the power of God.
Działa na nas siła ciężkości, jak również prawo grzechu i śmierci.
He never sinned. The law of gravity pulled him down. The law of sin and death pulled him down, but he never sinned.
Wszyscy ludzie, również chrześcijanie, są poddani działaniu tych sił przez cały czas.
He walked over it. It says in Hebrews five seven that Jesus prayed with loud crying and tears to be saved from that law of sin and death.
Ale gdy Jezus szedł po morzu, pokazywał, że może to przezwyciężyć przez moc Boga.
And he was heard.
On nigdy nie zgrzeszył.
So the law of death couldn't pull him down.
Prawo grzechu i śmierci ciągnęło go w dół, Tak jak siła ciężkości ciągnęła go w dół, ale on nigdy nie zgrzeszył.
He was heard because of his Godly fear. And she overcame the law of sin and death. Constantly, all the time, every single moment.
Czytamy w liście do Hebrajczyków w piątym rozdziale i siódmym wierszu, że Jezus modlił się ze łzami i wielkim wołaniem, aby być uratowanym od tego prawa grzechu i śmierci.
He never sinned. And Hebrews four fifteen says that. Hebrews four sixteen says, therefore, let us go to the throne of grace and ask God for the same grace. That's the point.
I został wysłuchany.
I mean, it's not that there we look at Jesus as someone whom we admire.
Prawo śmierci nie było w stanie go ciągnąć w dół.
That would be one thing.
Został wysłuchany z powodu bogobojnej bojaźni i pokonał prawo grzechu i śmierci.
But Jesus never said, admire me, admire me, admire me. Never. He always said, follow me, follow me, follow me. We're not to set up our lives as objects for others to admire, but objects for others to follow.
Nieustannie, cały czas, w każdej chwili i nigdy nie zgrzeszył. I o tym mówi list do Hebrajczyków cztery piętnaście.
So Jesus never said, admire me.
I dalej szesnasty wiersz mówi, żebyśmy przystąpili do tronu łaski, aby tam znaleźć łaskę.
If you're admiring Jesus, you're not a disciple. You follow. When you break bread at the Lord's table, you're not admiring Jesus.
O to chodzi. Możemy prosić Boga o łaskę.
You're saying, Lord, I want to go the same way.
Nie patrzymy na Jezusa jako kogoś, kogo możemy podziwiać.
I want to be broken the way you were broken. I want my life to be poured out.
Jezus nigdy nie powiedział: podziwiajcie mnie, podziwiajcie mnie, podziwiajcie mnie.
When you drink the cup, you're saying, like you shed your blood, I want my life to be poured out for you.
Nigdy. On zawsze mówił: naśladujcie mnie, naśladujcie mnie, naśladujcie mnie.
If you're only admiring Jesus, then when the bread comes your way in the Lord's, at the time of the Lord's Supper, you must just look at it, admire it, and say, wow, what lovely bread, and pass it on to the next person without touching it, because you don't want to follow Jesus.
I także my nie mamy być podziwiani przez ludzi, ale chcemy, by nas naśladowali. Jezus nigdy nie powiedział, by go podziwiać.
You just want to admire him.
Jeśli tylko podziwiasz Jezusa, nie jesteś Jego uczniem.
Be honest. If you're taking part in the bread, then you're saying, I want to follow.
Kiedy łamiemy chleb, to nie podziwiamy Jezusa w Jego śmierci, ale mówimy: Panie, ja chcę być złamany, tak jak Ty byłeś złamany.
Follow means, hey, I can also overcome it. That's the most important part of this miracle. Because when the disciples saw him walking on the sea, they were frightened.
Kiedy pijemy z kielicha, to mówimy: chcę, żeby moje życie zostało dla Ciebie wylane, tak jak Ty wylałeś swoje życie dla mnie.
And they say, hey, this is a ghost. They cried out for fear.
Jeśli tylko podziwiasz Jezusa, to gdy bierzesz chleb, możesz powiedzieć: wow, piękny chleb, i podajesz go kolejnej osobie. Nie dotykasz chleba, bo tylko podziwiasz Jezusa, ale nie chcesz go naśladować.
They had fear of ghosts way back there in the first century too.
Bądź szczery, jeśli jesz z tego chleba, to chcesz mieć w nim udział, chcesz go naśladować.
And immediately Jesus spoke to them, saying, take courage. It is I, be not afraid. What a word.
Naśladowanie go to udział w jego zwycięstwie.
Never be discouraged. So the Lord says, it's me.
I to jest najważniejsza część tego cudu.
I'm here. Don't be afraid. If as long as I'm here, you don't have to be afraid.
Natomiast uczniowie, gdy go zobaczyli, przestraszyli się i mówili sobie: to jest zjawa, i ze strachu krzyczeli.
And Peter said, bold Peter, Lord, if this is you, command me to come to you on the water.
Już wtedy w pierwszym wieku ludzie bali się duchów.
Now I want to apply this spiritually.
Jezus natomiast zwrócił się do nich i mówi: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Co za słowa! Nigdy się nie zniechęcaj, bo ja jestem z tobą i tak długo jak jestem z tobą, niczego nie musisz się bać. A wtedy odezwał się Piotr, odważny Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, to każ mi przyjść do siebie po wodzie. I chcę to przenieść na grunt duchowy. Odważni chrześcijanie, popatrzcie na Jezusa i powiedzcie: Panie, jeśli Ty żyłeś na ziemi jako człowiek i miałeś dostępne środki, które i chrześcijanie mają dzisiaj, moc Ducha Świętego, to każ i mi przyjść do siebie, abym zwyciężył moc grzechu i śmierci, tak jak Ty zwyciężyłeś.
Bold Christians look up to Jesus and say, Lord, if you lived on earth as a man and you had only the resources that other human beings, other Christians have today, the power of the Holy Spirit, then bid me also step out and overcome the law of sin and death like you did. If you can do it, I can do it. That's the boldness of
Jeśli Ty możesz, to i ja mogę.
To jest odwaga wiary.
Peter was the one who said it. The others said, oh, we're not so sure.
Piotr to powiedział.
We better stay in the comfort of this boat because the law of sin and death will take over and we'll drown.
Inni nie byli zbyt pewni. Mówią, lepiej zostać na tej bezpiecznej łodzi, ponieważ prawo grzechu i śmierci pociągnie nas w dół i utoniemy.
The law of gravity will take over. Peter said, if you can do it, Lord, I can do it. Come tell me to come.
Siła ciężkości zwycięży.
And the Lord said, come.
Ale Piotr mówi, Panie, jeśli Ty możesz, to ja też mogę.
I want to say to you, my dear brothers, if you could hear that word, some of you who are defeated by sin, the law of sin and death is pulling you down every single day.
Powiedz, żebym przyszedł do Ciebie. I Pan powiedział, przyjdź. Chciałbym, abyście, moi bracia i siostry, usłyszeli to. Niektórzy z was, pokonani przez grzech, prawo grzechu i śmierci ciągnie was w dół każdego jednego dnia.
And you're falling, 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 getting discouraged and downcast. The Lord is saying to you, come,
I toniecie, i toniecie, i toniecie, zniechęceni.
come and overcome the law of sin and death by looking at me, looking at my example.
Pan mówi do was, chodźcie i zwyciężajcie. Możecie pokonać prawo grzechu i śmierci, patrząc na mnie, patrząc na mój przykład.
I will give you the same power to overcome.
Dam wam tę samą moc, abyście mogli zwyciężyć.
And Peter stepped out. I don't know how many others in the boat called him a heretic for trying to believe that he could overcome the law of sin and death.
I Piotr wyszedł z łodzi. Nie wiem, ilu w łodzi nazywałoby go heretykiem za to, że chce pokonać prawo grzechu i śmierci.
It certainly happened today.
To z pewnością ma miejsce dzisiaj.
But if anyone preaches that sin shall not have dominion over you because you're under grace, grace is more powerful than the law of sin and death, Romans six fourteen, they call you a heretic for believing Scripture.
Kiedy dziś ktoś głosi, że grzech nie będzie nad wami panować, ponieważ jesteście pod łaską i że łaska jest potężniejsza niż grzech i śmierć, Rzymian sześć czternaście, wtedy nazywają cię heretykiem, bo wierzysz temu, co jest w pismach.
That's the tragic state of Christendom today. That if somebody preaches, no, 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 we can never overcome sin, we just keep on sinning till our dying day, it's not possible for sin to uh, be overcome.
Taki jest dzisiejszy tragiczny stan Kościoła. Kiedy dzisiaj mówi się nie, nie, nie jesteśmy w stanie pokonać grzechu, musimy trwać w grzechu aż do naszej śmierci, to niemożliwe, żeby pokonać śmierć i grzech.
You're, you're a true servant of God.
Wtedy mówią, tak, jesteś prawdziwym sługą Boga. Diabłu udało się obrócić prawdę do góry nogami.
The devil succeeded in turning truth of God upside down so that the true servants of God are called heretics, and the heretics are called true servants of God.
Także prawdziwi słudzy Boga nazywani są heretykami, a heretycy są nazywani prawdziwymi sługami Boga.
Can you imagine what a work the devil has done?
Czy widzimy, jak wielką pracę diabeł wykonał?
And I'm surprised at the thousands of blind and dumb Christians who sit like idiots and believe all this rubbish, contrary to God's word.
Jestem zdumiony tysiącami, milionami ślepych chrześcijan, którzy słuchają i wierzą takiej głupocie, wbrew temu, co mówi Słowo Boże.
Like those disciples who like the comfort of the boat. Thank God for every man like Peter who steps out and says, Lord, if you can overcome the law of sin and death, so can I.
Jak ci uczniowie, którzy siedzieli w łódce. Dzięki Bogu za odważnych Piotrów, którzy wychodzą z łodzi i mówią: Panie, jeśli Ty zwyciężyłeś prawo grzechu i śmierci, to ja też mogę, ponieważ jesteś człowiekiem tak jak ja i moc Ducha Świętego działała w Tobie.
Because you are a man like me, and the power of the Holy Spirit works in you. The same power of the Holy Spirit you've given to me today. Unlike in the old covenant where they did not have the power of the Holy Spirit. So Peter steps out, and lo and behold, here's the greater miracle. A greater miracle than Jesus walking on the water is Peter walking on the water.
I tej samej mocy udzieliłeś mi, nie tak jak w Starym Przymierzu, gdzie ludzie nie mieli tej mocy Ducha Świętego.
Don't you agree? For Jesus to walk on the water is not such a great thing.
Więc Piotr wychodzi z łodzi i oto mamy jeszcze większy cud niż to, że Jezus chodzi po wodzie.
But for Peter to walk on the water is an amazing.
Teraz Piotr chodzi po wodzie. Zgadzacie się? To, że Jezus chodzi po morzu, to nie jest tak wielka rzecz, ale że Piotr chodzi po morzu, to jest niezwykła rzecz.
For Jesus to overcome sin is not such a great thing. But for you and I to overcome sin, wow, that's really amazing.
Kiedy Jezus pokonuje grzech, to może nie wydawać się nam wielką rzeczą, Ale jeśli ty i ja zwyciężamy grzech, wow, to jest coś niezwykłego.
And that's what the Lord says He'll do for us. It's not Without his power, with his power, of course.
I to Pan obiecuje zrobić dla nas. To nie odbywa się bez Jego mocy, ale tylko w Jego mocy. Piotr wyszedł z łodzi i zbliżał się do Jezusa i wtedy popełnił błąd.
Jesus walked on the water and came to Jesus, and here's where he made a mistake.
Tak długo jak biegniemy w wyścigu patrząc na Jezusa, jak czytamy w liście do Hebrajczyków dwanaście, jeden, dwa, wytrwamy do samego końca, nie upadając i nie tonąc.
As long as we run the race looking unto Jesus, like it says in Hebrews twelve, verse one and two, we will endure till the end, without failing, without sinking. But the moment we turn our eyes away from the Lord, like Peter, he turned and began to look at the wind and the waves.
Ale gdy tylko odwrócimy swój wzrok od naszego Pana, tak jak Piotr, zaczął patrzeć na wiatr i fale.
When we turn our eyes away from Christ and his example, began to compare ourselves with other people who are drowning in the sea and become proud, are not drowning.
Kiedy odwracamy nasz wzrok od Chrystusa i Jego przykładu i zaczynamy porównywać się z innymi ludźmi, którzy toną w morzu, i w naszych sercach pojawia się pycha, że my nie toniemy.
We begin to drown that very moment through pride. Or you look around at others and start criticizing them for something or the other.
Dokładnie w tym momencie zaczynamy tonąć. Przez pychę, albo gdy patrzysz na ludzi wokół i zaczynasz ich krytykować z takiego czy innego powodu, zaczynasz tonąć, albo zaczynasz słuchać opinii, które inni wyrażają na twój temat i zniechęcasz się i zaczynasz tonąć.
You drown. Or you look around at others and listen to their opinions about you, and you get discouraged, you drown. What's the solution? Don't look at them. Don't listen to them. Look at Jesus. Let us run the race.
Jakie jest rozwiązanie? Nie patrz na nich, nie słuchaj ich, patrz na Jezusa.
And one translation says, looking away from everything else unto Jesus.
Biegnijmy w wyścigu. I jak jedno tłumaczenie mówi, odwracając wzrok od wszystkiego innego, patrząc na Jezusa.
Looking away from everyone else unto Jesus. Fixing and focusing our vision on Christ alone, who has overcome everything.
Nie patrząc na nikogo innego, tylko na Jezusa.
He's overcome sin, the world, the devil, everything.
Skupiając nasz wzrok jedynie na Chrystusie, który wszystko zwyciężył.
The flesh and the world and the devil has all been overcome.
On pokonał grzech, świat, diabła, pokonał ciało, w nim jest pełne zwycięstwo.
And he says to us, follow me. And so we read here that when Peter began to sink, what shall we do if we fail?
I On mówi do nas, naśladujcie mnie. I czytamy tutaj, że Piotr zaczął tonąć.
There's a whole message here for the entire Christian life.
Co mamy zrobić, gdy zawiedziemy? Mamy tutaj poselstwo skierowane do całego chrześcijańskiego życia. Co mamy zrobić, gdy w naszej głupocie odwrócimy oczy od Chrystusa i zaczynamy tonąć?
What shall we do if we did turn our eyes away from the Lord in stupidity and we begin to sink?
Czy mamy stracić nadzieję i musimy zatonąć?
We begin to fail. Is all hope gone? Do we have to drown? No.
Nie, musimy zawołać: Panie, ratuj mnie.
We got to cry out saying, Lord, save me.
I natychmiast Jezus wyciągnął rękę.
And immediately Jesus stretched, I like that word, immediate.
Bardzo podoba mi się to słowo, natychmiast. Mateusza czternaście, trzydzieści jeden.
That's the word I love in verse thirty-one in Luke, Matthew fourteen thirty-one.
Natychmiast. Natychmiast wyciągnął rękę, uchwycił go i powiedział: o małowierny, dlaczego zwątpiłeś?
Immediately Jesus stretched out his hand and said, Oh, you have little faith, why did you doubt? He took hold of him first. He didn't give him a warning or exhortation first.
Najpierw Jezus go chwycił.
He held him and made him stand, then gave him the rebuke.
Nie zaczął od pouczania go i napominania. Najpierw go wyciągnął, a dopiero wtedy go skarcił.
He didn't rebuke him first, because if he'd done that, Peter would have sunk to the bottom by now.
Nie zaczął od karcenia, bo wtedy Piotr poszedłby na dno.
The Lord holds us first and then rebukes us. Isn't that wonderful?
Pan najpierw nas wyciąga i trzyma, a dopiero wtedy nas napomina.
That he makes us stand first before correcting But the thing I want you to see is, you got to cry out saying, Lord, save me immediately.
Czyż nie jest to cudowne, że najpierw nas stawia, a dopiero wtedy koryguje?
And it says here, when Peter was beginning to sink, not when he hit the bottom of the sea.
Ale zauważmy, że musimy wołać.
Don't wait till you hit the bottom of the sea before you call out.
Natychmiast, Panie, ratuj mnie. Czytamy, że gdy Piotr zaczął tonąć, nie gdy spadł na samo dno. Nie czekaj, aż stoczysz się na samo dno, zanim zaczniesz wołać.
Ask him now, while you're beginning, the very beginning of sinking, call out to him and say, Lord, save me.
Wołaj do Niego teraz, na samym początku, gdy tylko zaczynasz tonąć. Zawołaj do Niego i powiedz: Panie, ratuj mnie. I natychmiast przekonasz się, że On wyciągnie do ciebie swoją rękę i pomoże ci.
And immediately you'll find he stretches out his hand to help you.
Będziemy kontynuowali nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
We'll continue our study in the next episode.